Witam wszystkich w pierwszym odcinku gry Darksiders dwa, jak widzicie. Ja rozpoczynam grę nową. Przyznam się, że już chwilę w nią grałem. Tam zrobiłem, że tak powiem, pierwszą misję, żeby zobaczyć, z czym się mam zmierzyć. Przejdźmy do gry. Tak. No. No tam. Ale weźmiemy sobie, otworzymy nowy zapis. To, to tutaj nas informuje o tym średnia gamma. Tak. Wolę, jak jest jaśniej po prostu, bo ja nic nie widzę. Jak jest ciemno. No, logiczne, nie? Jakieś podpowiedzi. No dobra. No. To wiecie potrzebne rzeczy o tej grze i mogę to tak powiedzieć. Jeśli ktoś nie grał w pierwszą część gry Darksiders, a jest nią na przykład taka osoba jak ja, to no przyznam się szczerze, no nie grałem, ale mi się to bardzo podobała. Widziałem let's play i tym podobne. Nie wiem, co się dzieje w grze, nie...
There can be no life without order.
O, cicho bądź.
Good, evil, darkness, light. There must be balance in the universe. Such is the decree of the Charred Council, an ancient body charged by the Creator to preserve the very fabric of existence. But the balance has been broken. Even now, Earth smolders in ruin, fallen to the demon lords, and the Destroyer carves a new kingdom amongst his mighty chosen. Some say the Horsemen War triggered the apocalypse.
That he rode to Earth, unbidden, and doomed all of mankind. But what of the other horsemen, fearless enforcers of the Council's will? What of fury, strife, and death? To know those names, you must first know another. Nephilim, cursed union of angel and demon. The Nephilim took countless realms with the sword and burned them to ash. The four amongst them grew weary of the slaughter and feared their conquest would imperil balance.
Fuck.
And so a truce was made. The four would serve the Council in exchange for unmatched power.
Co się dzieje?
The dreaded horsemen. The Riders' first task, to purge their own brethren from creation.
Dobra. Nieważne, bo coś się tam spieprzyło. Tam już, to już był prawie koniec. Coś się stało. Problem techniczny. To jest moja wrona Proch, a to jest mój koń rozpacz.
To bargain for war's freedom, Death swore that he would resurrect humanity. But he knew not how this might be done. And so Death rode forth into the icy vale to find the Keeper of Secrets.
Jest nasz śmierć. I uwaga, teraz gra się rozpoczyna. Właśnie. Chwilkę. Dobrze, tak więc wygląda nasza gra. Tutaj mamy... No, będzie nam pokazywać, jak mamy grać i tym podobne. O, to jest fajne. To jest rzeczywiście fajne. Ale taka wowowa grafika. Myślałem, że będzie trochę lepsza, ale patrzę, taka wowowa grafika trochę. O, tam mamy wytrzymałość, te kostki czegoś tam. Ale krótka ta szarża jest. Czy galop? No więc y, już jesteśmy i teraz gra nas będzie uczyć. No, muszę wyruszyć sam. Wspinanie się takie trochę asasyńskie. Tam nasza wrona jest. Aby robić unik, trzeba wcisnąć Alt i spa ten. No, stronę tutaj.
To był unik, widzę. Jakieś kombosy są, to wiadomo. Na razie mam tylko taki kombos, że wystarczy podskoczyć. O, już mam młot, dobra. To jest moja... Bo tym, co ja uderzam tymi dwoma kosami, to, to, to są dodatkowe bronie. Prawda? To jest broń główna. Ja nie wiem, czy tego później nie mógłbym sprzedać, dlatego zbieram na razie wszystko. No ale dobra, najpierw się ubierzmy. Ubierzmy się. No co się stało? O. To są moje bronie dodatkowe. Nic z nimi nie mogę zrobić, bo już tak jakby mam je ubrane. Wyposaż. Tutaj mam jeszcze, to też wyposaż. To jest losowe, widzę, dobieranie przedmiotu, bo wcześniej miałem budki na początku. Na przykład. O. A. O, i to jest fajne też, to mi się też bardzo podoba. Tu jest chyba gościu o, na, o nazwie Wroniarz? Uwaga. Mogę używać dwóch broni naraz, znaczy tak, może nie naraz, o. To jest moja mikstura lecznicza. Widzicie, budki mam. Na razie mi się nie przyda eliksir, przyda się zaraz. Dobra. Czy tu coś było? Chyba tu coś jest. Jest. No jak widzicie, miksturki. Ile ich było? Chyba trzy, czyli teraz mam gdzieś cztery. I... No. Jak widzieliście, ja jestem jednym z jeźdźców tych apokalipsy, tak jak mówiłem wcześniej. I w poprzedniej części grało się innym jeźdźcem o imieniu Wojna. I on teraz jest skazywany za zniszczenie ludzkości, czy coś w tym stylu. Zobaczymy. Już nie pamiętam. Chwilę.
Bo mam lepszą broń. Tak mi się wydaje. To jest od dupy. Dobrze. O, i możemy skakać po drewnianych belkach. Co też jest fajnym efektem. O, trzeba się podnieść trochę. Tam jest jakiś właśnie pojeb. O, tam widzieliście. To jest chyba wroniarz. Tak on się chyba nazywał. Chyba od niego mam... Nie, nie wiem. Tą wronę moją, nie wiem. O, jakaś nowa broń. Wezmę, ale widzę, że jest jakaś do dupy. W sensie, że gorsza. O, tam byłem, dobra. O. Tego nie widziałem kombosa. Wypieprzę. Koniec. No, to pogadaliśmy. A teraz... Um... Nie, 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 nie. Wiecie co, ja teraz nie patrzę na czas, dlatego będę... Będę grał tak do skończenia misji, że tak to ujmę. I... Znaczy, tak będzie trwał odcinek, bo myślę, że nagram dzisiaj dwa. Taki. Taka mi przyszła ochota. A, E, dobra. Sami oni marzają. O, wypieprzę. O. Jakie sukinsyny i od razu spieprzają. Dobra. Zaraz pozbieramy, tylko pozabijamy. O. Jak podskoczę bijąc się z nim, to go podnoszę i biję go w powietrzu.
No topa. Dobra, zobaczmy, jakie tu przedmioty były. Nie, tego już nie będę brał, bo tam mam doskoczyć, po tym mogę chodzić, to są jakieś pnącza. Fuck. Obłąkany śmiech. Nie ma to jak ja. No umrzyj już. No. To idziemy, wolę to na takie chodzenie. Moje koski. Tutaj widzę, że chyba będzie, pewnie będzie dużo bossów taki, albo bosików. Bo, o, zaraz zobaczycie. Tym, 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 tym. I mamy jakiegoś golema, czy coś w tym stylu. A, giganta. Ups. Wypieprzaj, no. No. Coś mi nie idzie. Nie mogę sobie w niego trafić. Ale on we mnie może. Taki sucking hot po prostu. A. Jak widzieliście przecież w trailerze, to tam będą jakieś kolosy, kurde, nie wiem, co to jest. Ale gra będzie na pewno fajna. Lubię takie gry. Dobra. Już po chuj. Teraz już go zniszczę ostrzami końcowo. No i się zamieniłem w konstrukt. Nie wiem, jak to się nazywa. No, w, po prostu w śmierć, że tak to ujmę. Czy coś się z niego rozsypało takiego dobrego oprócz kasy?